Cała energia jest w naszych sercach.
Adam kibicem Apatora jest od niedawna, ale żużel był mu nieobcy dużo wcześniej.
Zabierał mnie tato na zawody takie okazjonalne w Poznaniu, dawno, bardzo temu, i był to sport, który bardzo na mnie działał. Bardzo byłem mojemu tacie wdzięczny za to, że mnie sadzał na trybunach i pozwalał wąchać spaliny.
W nagraniu pomagał także eksrepublikanin Zbyszek Krzywański. Podoba mu się hymn?
No pewnie. Przeszedłem, zaśpiewałem w chórkach i mam nadzieję, że efekt tego będzie nie tyle zadowalający, co bardzo dobry.
Podobnego zdania jest Jacek Bryndal.
Refren jest zwłaszcza bardzo chwytliwy i powinien spełnić swoją funkcję.
Na pomysł nagrania utworu wpadł Sławek Jagas, który pozostałych nie musiał długo namawiać do współpracy.
W gronie znajomych, przyjaciół, między innymi też muzyków, wielokrotnie rozmawialiśmy na ten temat, że warto by było mieć coś takiego, z czym by można sobie pośpiewać, poczuć się. Zresztą ta sama atmosfera stadionu wyzwala emocje, a my w sumie też byśmy chcieli coś takiego się włączyć jakimś zaryczeniem, że tak się wyrażę, do tego, co się tam odbywa.
Kiedy Mariusz Lubomski opuszczał Toruń, jeden z jego fanów powiedział, że to tak, jakby Apator przegrał mecz.
Może właśnie dla tego kibica Apatora zaśpiewam właśnie kawałek piosenki.
Prawykonanie hymnu nastąpi podczas spotkania derbowego z Polonią w lany poniedziałek. Kibice mają być tym najważniejszym wykonawcą.
W przerwach będziemy starali się zachęcić kibiców do śpiewania tej piosenki, aby ich ślad, głos został również utrwalony na taśmie. Będzie to dograne.
Apator Toruń, siła motoru, Adriana Toruń, anioł klub. Będziemy z tobą w szczęściu i biedzie, byś mistrzem Polski znów zostać mógł.